Człowiek jest w stanie unieść naprawdę dużo, ale pewnych wartości po prostu nie przeskoczymy i wtedy całkiem pomocny może okazać się ciągnik z ładowaczem czołowym, a jeszcze lepszą opcją będzie ładowarka teleskopowa, czyli sprzęt taki jak widoczny po mojej prawej stronie. Legenda głosi, że ładowarka teleskopowa w gospodarstwie jest niepotrzebna, dopóki się ona nie pojawi. Gdy już taki sprzęt pojawi się na gospodarstwie, to ciągle jest coś, co można zrobić przy pomocy takiego sprzętu. W dzisiejszym odcinku szczegółowo przyjrzymy się ładowarce teleskopowej od marki JCB, model 532-70. Serdecznie zapraszam.
I go over anything like ranch, facts. Think I want a yacht and a ranch, yes.
Maszynę do tego nagrania użyczyła firma Chmielewski, za co oczywiście dziękuję. A skupiając się na bohaterze dzisiejszego odcinka, zaczniemy sobie od wyglądu i o ile w przypadku ciągników, kombajnów na temat wyglądu możemy się rozwodzić. Maska jest taka, ma takie wycięcia, takie kształty, takie lampy, tak w przypadku ładowarek teleskopowych sprawa jest nieco prostsza, no bo koła na nowo po prostu nie da się wymyśleć. Budowa ogólna takiej ładowarki to kabina po lewej, ramię na środku i silnik po prawej stronie. I tak wygląda zdecydowana większość ładowarek teleskopowych o podobnych gabarytach. Ale w przypadku tej ładowarki skupimy się może na takich ciekawych smaczkach w wyglądzie. I na pewno uwagę przykuwają te wloty powietrza, takie agresywnie zaostrzone, można powiedzieć. I takim ciekawym jeszcze elementem, takim smaczkiem właśnie, jak już to przed chwilą powiedziałem, jest również kształt dachu. Kabina, a bardziej ten dach, wychodzi jeszcze całkiem sporo tutaj do tyłu i w nim schowana jest między innymi, widzę, jeszcze jedna chłodnica, więc bardzo ciekawe rozwiązanie. No i też pozwoliło to nieco dalej umieścić lampy robocze, przez co ten widok na tył maszyny powinien być jeszcze lepszy. A kolorystyka maszyny to oczywiście kolor żółty z czarnymi wstawkami. Marka JCB takimi barwami właśnie operuje w swoich maszynach. No i nie inaczej jest w przypadku właśnie i takiej ładowarki. Ładowarek teleskopowych od marki JCB na rynku mamy naprawdę dużo. I zazwyczaj te mniejsze ładowarki znajdują zastosowanie w innych gałęziach, a te naprawdę wielkie w jeszcze innych. A ta widoczna po mojej prawej stronie ładowarka jest taką ładowarką, która bardzo dobrze będzie spisywać się po prostu w rolnictwie. Oznaczenie tej ładowarki to 532-70 i ten skrót już sugeruje nam parametry tej maszyny. I rozszyfrowując to oznaczenie, to tak, 32 podpowiada nam maksymalny udźwig tej maszyny, który wynosi 3200 kg, a kolejny dopisek 70 podpowiada nam, na jaką maksymalną wysokość możemy unieść ramię robocze. Jest to 7 metrów. I jak już przy parametrach maszyny jesteśmy, to maksymalny zasięg tej maszyny to 3,72 metra, a na maksymalną wysokość, czyli te 7 metrów, uniesiemy maksymalnie 2750 kg. Parametry pracy mamy już odhaczone, więc teraz wypadałoby powiedzieć kilka słów o wymiarach tej maszyny, bo to równie istotna kwestia jak parametry pracy w przypadku ładowarek teleskopowych.
Wspomnę jeszcze o tym, że przytaczane przed chwilą wartości tyczą się ładowarki o znaczeniu 532-70, tyle że wyposażonej w przekładnię PowerShift. Ładowarka wyposażona na przykład w przekładnię Dual Tech VT, która jest połączeniem przekładni hydrostatyczno-mechanicznej, będzie miała nieco lepsze parametry pracy, ponieważ i masa całkowita takiej ładowarki będzie większa, przekracza ona już wtedy 8 ton, ale wiadomo, te odchyły nie będą jakieś takie naprawdę duże, ale myślę, że warto też wspomnieć o tym, że jeżeli byśmy się decydowali na taką ładowarkę z tą inną przekładnią, no to te parametry pracy będą nieco lepsze. Opierając się już na tej ładowarce, która jest obok mnie, wyposażona jest ona w przekładnię PowerShift, to jej całkowita długość liczona od karetki aż do samego końca wynosi około 5 metrów, szerokość 2,34 metra i liczona jest ona w ten sposób od krawędzi jednego koła do drugiego. Jeżeli będziemy mieć węższe koła, no to wiadomo i ta szerokość będzie nieco mniejsza, ale też tutaj nie narobimy zbyt wiele, że to tak ujmę, ponieważ sama budowa ładowarki, silnik, kabina też już nam w pewnym stopniu ogranicza minimalną szerokość tej maszyny. A na wysokość mamy około 2,5 metra, dokładnie jest to 2 metry 49 centymetrów, więc jeszcze myślę, że to jest całkiem kompaktowy sprzęt, w szczególności patrząc na to, że jest to już ładowarka o takich gabarytach, które bardzo dobrze będą spisywać się podczas różnych prac w gospodarstwach. Promień zawracania takiej ładowarki to 3,7 metra, a na samym przodzie do karetki możemy montować osprzęt różnego typu. Jest on ryglowany hydraulicznie, tu jest mały siłownik od tego systemu, tutaj jest ten sworzeń do ryglowania. I tak jak widoczna dzisiaj ładowarka jest wyposażona w widły, które są w standardzie, to tak samo możemy tutaj mieć łyżki różnego typu, chwytaki, bo jest również i trzecia sekcja, na przykład do łyżko krokodyla, zamiatarki czy innego rodzaju widły do bel na przykład. Jest tego naprawdę dużo. Naprawdę ta maszyna ma duży potencjał, jeżeli chodzi o dodatkowy osprzęt, także bez problemu można doposażać ją w różne komponenty, które będą poprawiać nam pracę w naszym gospodarstwie, ale najczęściej no to pewnie będzie to zapewne łyżka, widły czy łyżko krokodyl. Jak najbardziej takie opcje są oczywiście dostępne. Masa takiej ładowarki, która wyposażona jest w przekładnię PowerShift, będzie wynosić 7600 kg. Do tego mamy jeszcze trzy wersje, takie wyposażenia można powiedzieć: Agri, Agri Super oraz Agri Extra. Główne różnice pomiędzy tymi wersjami znajdziemy na przykład w kabinie, ale różnicą jest również dostępna moc. Rozpiętość mocy od 109 do 150 koni mechanicznych, ale pod tą osłoną jednostkę napędową będziemy mieć zawsze taką samą. Jest to silnik czterocylindrowy, 4,8 litra, produkowany przez JCB. Cała norma Stage 5 jest oczywiście tutaj zastosowana, co przekłada się na filtr cząstek stałych oraz układ AdBlue.
Rozmieszczenie elementów jest całkiem dobre, dobry dostęp do filtrów. Widoczny tutaj alternator, tutaj miernik do sprawdzenia poziomu oleju, filtr cząstek stałych, zbiornik wyrównawczy płynu chłodniczego, tutaj widoczny jeszcze zestaw chłodnic i filtr powietrza na samej górze. W łatwy sposób możemy się do niego dostać. Dwie klamry odpinamy sobie tutaj i już możemy sobie wyciągnąć to obudowę filtra. Wspomnę jeszcze o tym, że do otwarcia tej osłony potrzebujemy kluczyka takiego samego jak do uruchamiania silnika. Tu jest taki zamek i wtedy możemy sobie otworzyć osłonę za pomocą tego mechanizmu i w łatwy sposób unieść osłonę do góry. Ładowarki teleskopowe w gospodarstwach nie służą jedynie do unoszenia ładunków, bardzo często są wykorzystywane również do przeciągania przyczep. I taką ładowarkę możemy wyposażyć w zaczep zwykły, taki jak widoczny dzisiaj, bądź automatyczny. Do tego dołożyć na przykład instalację pneumatyczną bądź hydrauliczną do hamulców przyczepy i mamy maszynę, którą możemy również przeciągać różne przyczepy. Bardzo przydatna opcja. Możemy na tył wyprowadzić sobie również wyjścia hydrauliczne. Tu mamy wyprowadzoną jedną parę. Jest jeszcze zbiorniczek do ociekającego oleju, więc prezentuje się to naprawdę dobrze i do tego mamy jeszcze zamocowane lusterko oraz małą lampę i ten zestaw na pewno pomoże nam podczas podpinania przyczep. Wskakujemy sobie już do kabiny tej ładowarki. Jeszcze tylko kilka danych technicznych. Paliwa do zbiornika nalejemy maksymalnie 169 litrów, a wydajność pompy hydraulicznej to 140 litrów na minutę, pompa o zmiennym wydatku. Skupiając się już na samej kabinie maszyny, to zaczynając może od jej przestronności, to na szerokość wiadomo, miejsca nie będzie dużo, no bo jest to ładowarka teleskopowa. Tutaj liczy się ta szerokość całkowita, aby była jak najmniejsza, ale na wysokość za to miejsca jest całkiem sporo. Mój wzrost to 174 cm, tak to się prezentuje. Z tyłu też mamy całkiem duży zapas miejsca. Szyba na tyle może być również uchylana. Tu mamy jeden taki uchwyt, drugi jest tutaj z lewej strony. Można w łatwy sposób uchylić sobie szybę na tyle, jest ona podgrzewana. Szyba na przodzie również może być podgrzewana. I szyba na przodzie pociągnięta jest od deski rozdzielczej aż do połowy dachu praktycznie. I możemy sobie również skorzystać z takiej rolety przeciwsłonecznej, z której właśnie to robię, ponieważ zaczęło świecić słońce. Więc bardzo przydatna opcja, na pewno będzie to nam poprawiać widoczność podczas pracy, co jest oczywiście kluczowe w tego typu sprzętach. Sama budowa kabiny to dwa słupki z prawej strony oraz trzy słupki z lewej strony, więc kabina jest pięciosłupkowa, wykończona jasnymi materiałami, z wstawkami w kolorze czarno-żółtym. Na przykład te kratki nawiewów są właśnie w takiej kolorystyce. Myślę, że pod względem designu nie ma się tutaj do czego przyczepiać. Drzwi zamykane w prosty sposób. Do tego możemy sobie uchylić połowę drzwi. Tam jest taka blokada, wtedy drzwi całkowicie blokują się w tej pozycji.
Więc prosty mechanizm, w łatwy sposób możemy sobie uchylić na przykład połowę drzwi w cieplejsze dni, czy też na przykład komunikując się z innymi osobami, będzie to na pewno przydatne. Kierownica jest regulowana w dwóch płaszczyznach. Regulacja w tej płaszczyźnie, tu zwalniamy sobie blokadę i możemy jeszcze regulować kierownicę na wysokość, więc jak najbardziej kwestia na plus. Fotel w różnych wyposażeniach, mechaniczny, pneumatyczny, może być w obszyciu półskórzanym, z wentylacją, z ogrzewaniem. W zależności od konfiguracji, od potrzeb można sobie dowolnie fotel konfigurować. Nawet taki pełny komfort, jak to się mówi, jest oczywiście dostępny. I pod fotelem jest jeszcze taka ciekawa półka, pod którą na przykład możemy schować sobie smarownicę czy jakieś inne drobne elementy. Oczywiście zestaw regulacji jak najbardziej, to wszystko jest tutaj dostępne. Po prawej stronie mamy jeszcze podłokietnik, dosyć miękki, obok niego joystick. Zaraz sobie oczywiście do tego wszystkiego przejdziemy, omówimy sobie po kolei te wszystkie elementy. Zanim jednak przejdziemy sobie do omawiania sterowania tą maszyną, to jeszcze kilka słów na temat samych przekładni. Jak już to bodajże trzeci raz wspominam, możemy mieć tutaj różne przekładnie. I tak, w podstawowej wersji jest przekładnia czterobiegowa, Power Shift, biegi zmieniane za pomocą przycisku na joysticku, plus minus, bieg większy, mniejszy. Może być również przekładnia sześciobiegowa, wtedy biegi mogą być również zmieniane automatycznie. Przekładnia czterobiegowa również może być wyposażona w automatykę zmiany przełożeń. Dzisiaj prezentowany egzemplarz jest wyposażony właśnie w przekładnię PowerShift czterobiegową. Jest jeszcze przekładnia DualTech VT, połączenie przekładni hydrostatycznej z mechaniczną. Wszystkie te przekładnie pozwalają rozpędzić tą ładowarkę do 40 km na godzinę. Przekładnia czterobiegowa w prezentowanej dzisiaj ładowarce dodatkowo wyposażona jest jeszcze w taki mechanizm Torque Lock. Polega to na tym, że na czwartym biegu jest pomijany w pewnym sensie zmiennik momentu, czyli bezpośrednio mamy połączenie silnika ze skrzynią biegów, co powinno być przydatną opcją na przykład do transportu. Techniczne aspekty mamy już za sobą, więc teraz omawiamy sobie sterowanie tą maszyną. Radio, tutaj panel do obsługi klimatyzacji, nawiewów, możemy włączyć, wyłączyć podgrzewanie szyby, gniazdo 12-woltowe, zapalniczki, stacyjka, włącznik świateł awaryjnych i tu jeszcze takie małe zagłębienie na jakieś drobne przedmioty. Tutaj główne sterowanie zespołem roboczym tej maszyny, czyli joystick. Sterowanie na krzyż standardowe, czyli podnoszenie, opuszczanie, zamykanie, otwieranie łyżki. Bieg większy, mniejszy, przekładnie Power Shift. Tutaj dodatkowe sekcje hydrauliki i tu jeszcze taki przełącznik w tylnej części do zmiany kierunku jazdy, trzypozycyjny. Obok tego joysticka wielofunkcyjnego mały panel do obsługi kolorowego wyświetlacza. Za pomocą pokrętła poruszamy się po interfejsie. Wracanie do tak zwanego domu, czyli tego ekranu startowego.
Tutaj cofanie się danymi opcjami oraz przejście do następnej zakładki. I teraz kolejne przyciski. Włączanie, wyłączanie automatyki zmiany przełożeń w zależności od wersji maszyny. Napęd na jedną oś bądź na dwie osie. Tryb ekonomiczny bądź tryb tak zwany power, który jest dostępny w przekładniach DualTech VT. Rozłączanie napędu przekładni. Ten przycisk służy do obsługi trybu pracy układu hydraulicznego. Tym przyciskiem obsługujemy sobie zaczep hydrauliczny, tryb pracy narzędzi na przodzie, na tyle, test hamulca przyczepy, tryb jazdy z amortyzacją, takiej płynnej jazdy. Różne ładowarki mogą być wyposażone w różne dodatkowe wyposażenie i na przykład ta prezentowana dzisiaj jest wyposażona w amortyzację tego głównego ramienia. Blokowanie pozycji osprzętu oraz blokowanie joysticka, więc na przykład do jazdy po drodze, nawet jak ta ręka nam gdzieś tutaj poleci, ruszymy sobie joystickiem, to nie będzie to miało przełożenia na obsługę układu hydraulicznego. I kolejny panel z przyciskami, tutaj jest już sprawa zdecydowanie prostsza. Mamy podpisane różne przyciski różnymi oznaczeniami, bez problemu myślę, że każdy się tutaj odnajdzie. Obsługa świateł, wycieraczek, spryskiwaczy oraz obsługa wentylatora silnika. Po lewej stronie kabiny mamy hamulec postojowy. W tylnej części mamy jeszcze kilka schowków. Tu jest taka siateczka na jakieś drobne przedmioty. Jest miejsca za fotelem całkiem sporo. Jest też duża taka półka na jakieś niektóre przedmioty. Haczyk na przykład na kurtkę, dwa głośniki, jeden z lewej, drugi z prawej strony i jeszcze tutaj jedno 12-woltowe gniazdo zapalniczki w tylnej części. Przy kierownicy jeszcze mamy mały uchwyt na kubek. Teraz jeszcze powiemy sobie kilka słów o tym wyświetlaczu zamocowanym na desce rozdzielczej. Przy uruchamianiu maszyny musimy jeszcze wprowadzić dodatkowy kod PIN, aby móc pracować taką ładowarką. Więc sobie teraz to zrobię. I jak można zauważyć, po wpisaniu kodu odblokowuje nam się wyświetlacz. No i mamy już dostęp do tych różnych opcji. I może tak pokrótce omawiając, to po lewej stronie mamy różne wskaźniki, stan płynu AdBlue, stan paliwa i temperatura cieczy chłodzącej. Na górze informacje na temat nawiewów, na dole takie małe kontrolki w tym miejscu podpowiadające nam różne funkcje, które są włączone, wyłączone w maszynie. Licznik prędkości na samym przodzie, w centralnej części, po prawej stronie obrotomierz, w górnej części godzina, czy ilość przepracowanych godzin oraz temperatura. Prawy dolny róg natomiast pokazuje nam aktualne przełożenie przekładni, czy jest to bieg pierwszy, drugi, trzeci czy czwarty akurat w przypadku tej maszyny. Możemy sobie przejść jeszcze do jednego menu, wywołujemy go przyciskiem I przy tym pokrętle wielofunkcyjnym i tu są informacje odnośnie samej maszyny, jak na przykład prędkość wentylatora, ciśnienie hamulca, chwilowe zużycie paliwa, temperatura powietrza wlotowego, temperatura oleju, szybki podgląd na ważne informacje, ustawienia odnośnie samej maszyny, jak można tutaj zauważyć.
Ustawienia samego wyświetlacza, czas, data, jednostki, język, jasność ekranu, elementy operatora sterujące, tryb jasny albo ciemny. I tu już opcje diagnostyczne oraz bardziej serwisowe. Obsługa tego wyświetlacza jest intuicyjna i prosta, wykonywana za pomocą w głównej mierze tego pokrętła oraz tych przycisków rozmieszczonych w okolicy wspomnianego pokrętła. Uruchamiamy sobie silnik ładowarki. Maszyna już pracuje. No i zwiększymy sobie obroty do około 1200 na minutę i sprawdzimy sobie poziom głośności w kabinie. Ok, zwiększam sobie obroty. Jest około 1200 obrotów. I poziom głośności w kabinie to około 51 dB. Teraz jeszcze zobaczymy sobie parametry pracy tą ładowarką w praktyce i trochę się przejedziemy. Zaczynamy sobie od maksymalnej wysokości podnoszenia. Bardzo płynnie się to odbywa. Sobie trochę zwolnimy, żeby nie było takiego szarpnięcia. Ok, jest maksymalna wysokość podnoszenia. Opuszczamy sobie na dół. Ok, no oczywiście zamykanie, otwieranie łyżki czy wideł. Ok. I jeszcze wysunięcie ramienia, teleskopu. Ok, też sobie troszeczkę zwolnimy, żeby nie było takiego szarpnięcia. O. I chowamy sobie teleskop. Ok. Jeszcze troszkę wyżej może to ramię. Dobra. Hamulec ręczny opuszczony. Ruszamy sobie do przodu. Bieg mam pierwszy. Dwójka. No oczywiście również mamy do dyspozycji tryby pracy. Na przykład, czy ma to być jazda, gdzie wszystkie cztery koła są skrętne, czy jazda, gdzie jedynie koła na przodzie nam skręcają, czy tak zwany krab, czyli jazda bokiem. Na przykład dobra opcja, jeżeli nie chcemy bardzo ugniatać terenu, tak aby koła nie kopiowały swoich ruchów, te na przodzie, jak i te na tyle. Ok.
Tak poza tym pozycja za kierownicą naprawdę dobra. Bardzo wygodnie można rozsiąść się w fotelu. Hamulce również bardzo czułe, jak można było, myślę, zauważyć. Ok, i jeszcze do przodu. Bardzo jest duża płynność działania tej maszyny. Czy ten układ roboczy, czy jazda. Tutaj bez żadnych zastrzeżeń oczywiście. No i wyciszenie kabiny również, no naprawdę na bardzo dobrym poziomie. Dźwięki z otoczenia są izolowane. Jeszcze spróbujemy się tak obkręcić. Ok. Jeszcze troszkę do tyłu. Ok, do samego spodu opuścimy sobie osprzęt, hamulec. Więc tak może podsumowując sobie całą tą prezentację, mamy do czynienia tutaj z ładowarką teleskopową o bardzo uniwersalnym charakterze. Bardzo dobrze sprawdzi się w roli maszyny pomocniczej w gospodarstwach. Naprawdę powinien być to dobry wybór. Zachęcam jak najbardziej oczywiście do zapoznania się na żywo z tą maszyną, do zobaczenia, jak ona mogłaby pracować. Myślę, że jak najbardziej maszyna warta uwagi. Ja dziękuję Wam już dzisiaj za uwagę. Mam nadzieję, że widzimy się już niedługo w następnym odcinku. Zapraszam do zostania na dłużej, zostawienia subskrypcji, aby nie przegapić nowych pojawiających się filmów. Do zobaczenia, dzięki za uwagę, cześć!
I go over anything like ranch. Facts. Think I want a yacht and a ranch. Yes.